Dzień dobry, witam wszystkich w środę. Mamy 23 dzień marca, moi drodzy. Zaczynamy kolejne spotkanie analityczne. Proszę o potwierdzenie w skali od 1 do 10. Jak widać, jak mnie słychać dzisiaj, bo to jest bardzo ważne. Mam nadzieję, że już na te problemy techniczne są za nami, wszystko dobrze nam działa. Przechodzimy do wykresów, zastanawiamy się, jak rozegrać jeny, bo są pewne pomysły. Układy pojawiają się tak naprawdę na każdym interwale czasowym od H1 wzwyż. H1, H4 i to nie tylko na dolarze do jena, ale również euro jen czy funt do jena. I już Wam to pokazuję. Oczywiście w tym momencie łapanie krótkiej pozycji zbyt dużego sensu ani technicznego, ani takiego w kontekście potwierdzeń raczej nie ma. Natomiast są pewne pomysły, scenariusze, które już na tym etapie warto gdzieś tam z tyłu głowy mieć i o nich pamiętać. No i tutaj już sprawdzamy O co chodzi? O, czyli dzisiaj jest idealnie, a więc jednak kwestia przełączenia, odinstalowania pewnego sterownika, zainstalowania ponownie i to najczęściej działa i też tak było akurat w naszym przypadku. Także bardzo się cieszę, że już nam transmisje działają perfekcyjnie. Jeżeli chodzi o tego dolara do jena, to według mnie jeszcze jedna nadbitka i wyjście górą będzie. Tak? Dlaczego? Dlatego, że zaczyna się to wszystko układać, proszę zobaczyć, w taki układ harmoniczny, który bardzo często odwraca fale, odwraca tak naprawdę całe trendy, czyli mowa o układzie kraba. To jest ta najsilniejsza wersja, czyli małe, duże fi, małe fi, czyli punkt B61, doskonale to widać, już ten układ został i tak naprawdę fala BC się prawdopodobnie zakończyła, buduje się i w tym momencie oczywiście czekamy na jej zakończenie. Fala CD całego układu, więc fala najważniejsza, a punkt D oczywiście decyzyjny, który jest wyżej 121,80. To są miejsca, które w tym momencie mnie interesują. Proszę zobaczyć, że wolumen tak naprawdę popytowy nie odpuszcza. No na tak mocnym ruchu, popytowym, czy w tak dużym otoczeniu jak tutaj, proszę o tym pamiętać, że te krótkie pozycje raczej nie mają aż takiego sensu, jeżeli byśmy mieli je teraz zagrywać, tak? Natomiast jeżeli by się utrzymał popyt, ale byłby mniejszy i ta dywergencja, bo o tym to mam na myśli, ona byłaby coraz to jakby bardziej zauważalna, to faktycznie zaczyna mieć to sens. To samo jest, słuchajcie, na eurojenie. Jest element przygotowania i mam nadzieję, że będzie element też rozegrania. Tutaj mamy troszeczkę inny setup, ale też już w tym wolumenie, czy w kontekście otoczenia wygląda to po prostu dobrze. Tak, zobaczmy interwał 4-godzinowy. No tutaj widzimy, że wolumeny nie odpuszczają. Co prawda są mniejsze, ale nie odpuszczają w ogóle. Także tutaj na H1 i jeden z takich setupów, powiedzmy na dzisiaj, nawet tam troszkę mniejszy interwał dam, M15. Co takiego mamy? Mamy one-to-one, tak? Mamy korektę pędzącą, A, B, B, C i C, D, mamy FS100, mamy 61 ostatniej fali spadkowej i wygląda to dobrze na 133,40, tak? To są te poziomy, które w tym momencie dla mnie są bardzo ważne w kontekście, tak jak mówię, zagrania na krótko. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, mamy cały ten ruch A, B, A, B, B, C i C, D. Nie wiem, Filipie, o czym mówisz. Mówiłem wiele razy, nawet wczoraj chyba mówiłem na spotkaniu, że też, czy na instytucie mówiłem, że krótkie pozycje gdzieś tam nie wyszły. No ale to były tylko dwie pozycje, a to, co było na przykład, no już mi się naprawdę nie chce tłumaczyć tego, bo przyjdzie taki Filip na czat i wypomni ten jeden trade, który się nie udał, a 10 po kolei się udało, tak? Na przykład we wtorek o 9. To już nie, ale ten jeden <laughs> musi być. 133,40, 133,39 to jest ten szczyt i to wewnętrzne mierzenie do wyłapania. Przechodzimy dalej. Funt do jena, GBP do jena. Zawsze się zastanawiam, jak tacy ludzie mają osiągnąć w ogóle cokolwiek w tradingu, bo to jest praktycznie niemożliwe, nie? Z takim podejściem.
To jest po prostu niewykonalne. Co mamy na 61,8? Zaraz zobaczymy. No funt do jena w ogóle wygląda chyba najgorzej. Z dolara do jena i z euro jena, tak patrząc w kontekście zagrania na krótko, tak? Zaraz Wam to pokażę. Tutaj też czekam na podbicie, więc jeżeli by to podbicie się pojawiło, to tak, krótkie pozycje, tu krótkie pozycje są wyżej, nie? Znaczy wyżej, będą wyżej, 61,8, 160, 60, tutaj dużo tych 60, dlatego tak się przez chwilę zawahałem, żeby dobrze odczytać poziomy. To są te miejsca, tak? W tym momencie czekam na podbicie, taki wniosek ogólny, jeżeli chodzi o jeny, to podbicie nastąpi, tak? Czy na dolarze do jena, czy na euro jenie, czy na funcie do jena. Moim zadaniem będzie złapanie tego podbicia, tego nadbicia, które gdzieś tam troszeczkę wyżej następuje. Tutaj Diego napisał na spokojnie, Łukasz. Ja jestem bardzo spokojny i opanowany, tego mnie nauczył trading, a wcześniej szachy i to jest taki element, wiecie, przygotowania do tego zawodu, ale pamiętajmy, że nie można oceniać ludzi w żadnej dziedzinie po jednym tradzie nieudanym, tak? Aż dziwnie to brzmi, prawda? Nie wiem, obejrzyj sobie cały miesiąc, zobacz skuteczność 80%. Ja mówię otwarcie, 20% mam na minusie, nie ma traderów, którzy mają 100%. I ja też nie jestem jakimś bogiem tradingu, tylko po prostu ufam statystyce i ufam FIBO, tak? A FIBO to matematyka, matematyka to statystyka i na tym się opiera moja strategia. W jednym zdaniu, tak? W dużym uproszczeniu, tak już kończąc tę dyskusję, przechodzimy do indeksów. Nasdaq, moi drodzy, zobaczmy, co się dzieje na Nasdaqu. Tak, też kiedyś miałem taką sytuację, że ktoś zadzwonił, miał pretensje o to, że prowadzę kanał na YouTubie, bo się analiza nie sprawdziła, nie? No różni są, <laughs> naprawdę. Przez tyle lat miałem różne, różne dziwne naprawdę akcje. No ale to oczywiście można tak wpuścić pół żartem, tu pół serio, nie? Co mamy dalej? Mamy 61,8, 14 639, element podbicia na Nasdaqu. Ja tutaj cały czas jednak jestem ukierunkowany, zresztą wiecie o tym, na spadki. Wszelkiego rodzaju podbicia z całkiem niezłym skutkiem udaje mi się wyłapywać, tak? Czy to podbicie, które było ostatnio, tutaj też je pokazywałem, między innymi na niedzielnej odprawie, ale też będę rozgrywał dzisiaj skalpy na M15, na M30, troszeczkę wyżej, tak? Czyli wszelkiego rodzaju podbicia, bo zobaczcie, wolumen popytowy maksymalnie osłabł, jak to jest tylko możliwe, nie? Tutaj była pierwsza informacja, ta dywergencja, że powietrze schodziło, tak? Powietrze z tego, powiedzmy, balona wzrostowego zeszło całkowicie, w tym momencie jest plaża kompletna, nic nie ma, a rynek spada, więc tak, jeżeli się pojawi jakaś korekta pod 50, czy ewentualnie pod 61, to to jest dla mnie jasny, wyraźny sygnał, mocna informacja, że to jest korekta i dalej ruch spadkowy, czy impuls spadkowy przed nami. Podobnie na US 500, podobnie na S&P, teraz zobaczymy.
Podobnie, moi drodzy, na S&P to wygląda. A też mamy pomierzony cały ten ruch spadkowy. Tutaj pokazuję dzisiaj M15, no bo uważam, że takie skalpy się gdzieś tam nam przydadzą. Warto pilnować, a sytuacje i setupy są technicznie piekielnie mocne. W ogóle nie wiem, czy też macie takie wrażenie, że ostatnio jest bardzo dobry rynek, bardzo geometryczny, wszystkie systemy wchodzą i te scalpingowe, które będziemy pokazywali już ten weekend, przypominam, sobota, niedziela, i geometrię, i FIBO, i kontekst wolumenowy, no tak naprawdę wszystko się układa. Ok, żeby być tutaj, nie być gołosłownym, oprócz jenów, bo faktycznie na jenach mi nie wyszło, nie? Reszta była ok. 4,5 tysiąca. Mówiłem o tym poziomie, mówiłem, że będę go obserwował i w tym momencie już mogę powiedzieć tak, dalej mnie ten poziom interesuje. W momencie ponownego ataku będę go brał, tak? <laughs> Także proszę sobie zapamiętać. I przechodzimy dalej. Przechodzimy już do DAX-a niemieckiego. No DAX bardzo ładnie wypełnia to, co powinien. Jeszcze tylko odnośnie S&P chcę Wam jeden poziom pokazać. S&P na interwale H1. Już to sobie, o właśnie, one to one, tak? Nie chciałbym naprawdę, żebyście przegapili takie mocne setupy, a to są takie szerokie geometrie na zasadzie one to one i mamy wewnętrzne mierzenie od dołka do szczytu. Mamy 61 i mamy 50, mamy dwa poziomy, tak? I to w tym momencie są bardzo ważne techniczne wsparcia na amerykańskim indeksie. 4, 4, 5, 6, 4, 4, 5, 1, 4, 4, 5, 1, ok? Dobra, przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej. Do czego, co miał być? DAX chyba miał być, tak? Ok, DAX też bardzo ładnie wypełnia. Mamy wewnętrzny ruch i tutaj tak naprawdę złapanie tego dołka uważam, że za chwilę będzie miało miejsce, przynajmniej jeżeli chodzi o mój styl, proszę mnie, przypominam, nie kopiować, to co mówię to nie są sygnały, żadne rekomendacje, porady, tylko i wyłącznie moja prywatna opinia, a poziomy są techniczne, to jest oczywiście strategia bazująca, powtórzę raz jeszcze, tak nawiązując już naprawdę ostatni raz do dyskusji, jaka się gdzieś tam na początku pojawiła, to jest tylko i wyłącznie, pamiętajcie, statystyka i kwestia prawdopodobieństwa, jak w każdym biznesie, jak w każdej dziedzinie, tak? I no trading oczywiście jest na tyle specyficzny, że tutaj tych wariantów jest, czy strategii może być dużo, wszystko się dzieje szybko, dynamicznie, no ale taki jest trading, na tym to wszystko polega. Więc tutaj proszę pamiętać, żeby się nie przywiązywać do jednej pozycji, czy tam do jednego scenariusza, zawsze co najmniej 2-3 na każdy instrument, na każdy, tak? Czyli jak mamy DAX-a, to też ja Wam pokazuję 2-3 setupy na dzisiaj, tak samo jak przed chwilą był S&P, pokazałem jeden na spadek, drugi na wzrost, ale oba są ważne, prawda? Więc nie na zasadzie, że dam jasną informację, dzisiaj DAX będzie spadał, tak? A jutro złoto będzie cały dzień rosło. No oczywiście to na tym nie polega, nigdy na tym to nie polegało, a trading jest, no wydaje mi się, że taką dziedziną, gdzie jednak tutaj takie myślenie racjonalne, typowo logiczne, no jest nagradzane po prostu, nie?
Tak, wysłałem, bonusy były wysyłane, drugą pulę jeszcze będę załatwiał, także spokojnie, proszę czekać na maila ode mnie. Działają bonusy, bo już tam część osób mi potwierdziła, podziękowała, że wszystko fajnie działa, tam nawet już pierwsze wyniki się pojawiły z tego bonusu, wiem, że pierwsze wypłaty się pojawiły, ktoś mi tam pisał dzisiaj maila, widziałem na Telegramie też informacje, więc jak najbardziej działa, a resztę będę wysyłał no dzisiaj, jutro może po południu, zobaczymy. 1937 to jest poziom na złocie. Tutaj mamy układ harmoniczny. Układ harmoniczny jest dosyć ważny, bo on może być zrobiony z pułapką, tak? A pułapka polega na tym, zwróćcie uwagę, że mamy delikatne odbicie, czyli reakcję od 786, nadbicie 88, to jest właśnie ta pułapka pomiędzy poziomami wewnętrznymi i tak naprawdę najważniejszy moment jest z tego odbicia wyżej 886. Proszę zobaczyć, wygląda to w ten sposób, tak? Czyli te dwa poziomy łapiemy i pilnujemy w dniu dzisiejszym 1934, 1937. Przechodzimy dalej. Ropa WTI. Zobaczmy, co się dzieje na ropie WTI. Tak, układ harmoniczny też nam się buduje. No, układy harmoniczne wewnętrzne to jest bardzo mocny zawsze sygnał, jeżeli jest dodatkowo potwierdzony. Tutaj już Wam pokazuję to potwierdzenie, zewnętrzne mierzenie. Mamy tutaj tego ruchu spadkowego. O, pięknie to widać. Mowa oczywiście o tym wzmocnieniu, potwierdzeniu 161,8. Tu mamy 786, co prawda, chwilowa reakcja jest, natomiast 161,8 jest wyżej 112,60, 112,05, 05, 112,60, prawda? Proszę zobaczyć tutaj, wczytujemy się maksymalnie głęboko i precyzyjnie, na ile to jest oczywiście możliwe, tak? Na przykład na takim wycinku na interwale H1. Tutaj mamy punkt D układu, tak jak mówię, on może być jedynie chwilowo zarespektowany, natomiast ten mocniejszy, to wzmocnienie jest w postaci dużego phi, troszeczkę wyżej, 112,55. Dobra, Krzysiek napisał, że traduje, nie dostał. No będę wysyłał, na spokojnie. Chłopak jest tylu chętnych, a ja też głównie traduję, a wszelkiego rodzaju inne rzeczy robię dodatkowo, gdzieś tam po godzinach siedząc w biurze do 23, nie? Właśnie odpisując na maile, wiadomości, przygotowując materiały na scalping. Naprawdę jest masa roboty takiej organizacyjnej, której po prostu nie widać, nie? A ja to muszę zrobić. No ale lubię to, <laughs> dlatego to robimy. Przechodzimy dalej. Co jeszcze nam zostało? USD PLN. Moi drodzy, USD PLN. Tak, USD PLN wychodzi górą, natomiast mówiłem o tym na pewno w kontekście wyjścia na 161. Zaraz zobaczymy, bo tam tak naprawdę mamy dosyć ważny klaster i to dwukrotny, 1 do 1 w połączeniu z projekcją. Najpierw zaznaczę, a za chwilkę go Dokładnie omówimy, przedstawimy. Zresztą już to widać, pięknie to widać. To jest maksymalny zasięg podbicia i od razu mówię, czuję ten setup, tak? A jeżeli ja czuję ten setup, to znaczy, że duża szansa, że będę go po prostu grał. No, na tym poziomie zaczynam zbierać krótkie pozycje od 4,3190, coś takiego, tam troszeczkę poniżej 4,32. To jest oczywiście bardzo ważna zapora podażowa, więc kolor taki bardziej podażowy, pomarańczowy, czerwony, wynikający z dwóch mierzeń zewnętrznych. Proszę zobaczyć, 161, jedno i drugie. Mierzenie FS100, szeroki zygzak i bardzo ładnie to wygląda od strony, zobaczcie, technicznej. Tak, ruch spadkowy, podbicie korekcyjne, spadek i znowu podbicie korekcyjne, zakończenie na 4,32 i dalszy spadek. Tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Dzisiaj pamiętajcie, środa, scalping. Dajcie znać, gorąca prośba do wszystkich, czy doszedł link, czy macie informację. O godzinie 16, uwaga, pierwsze spotkanie z AutoFibo. AutoFibo po raz pierwszy Wam pokażemy dzisiaj, dokładnie Michał Wam pokaże, więc ruszamy oficjalnie z projektem Scalpingu 2.0. Scalping 2.0 polega na tym, że każdy otrzymuje wskaźnik do automatycznych mierzeń Fibonacciego. Na razie mamy mierzenia wewnętrzne, ale pracujemy nad zewnętrznymi, nad projekcjami, docelowo nad geometrią 1 do 1 wydłużenia i układy harmoniczne. Bardzo dużo tego będzie, więc będzie on rozbudowany, no ale warunkiem uczestnictwa jest zapisanie się do scalpingu, bo głównie będzie ten wskaźnik wykorzystywany w tym miejscu. Link doszedł, piszecie, więc bardzo się cieszę. Dzisiaj o 16, tak jak zawsze w środę jest scalping, a w czwartek o 16, czyli jutro, moi drodzy, Akademia Tradingu, też mam przyjemność dla Was spotkanie poprowadzić. W piątek się nie słyszymy, bo jedziemy już wszystko organizować do hotelu na weekendowe warsztaty ze scalpingu. No a sobota, niedziela, dwa intensywne dni. Widzimy się na żywo w Częstochowie, także serdecznie zapraszam. Dziękuję za dzisiejszy live, za chwilkę Bitcoin. Miłego dnia Wam życzę, powodzenia. No i co?